Nie ma lepszego sposobu na naukę niż granie prawdziwych utworów. W serii Zagraj to na basie poznasz riffy i utwory, które pomogą opanować Ci ten instrument, pomogą Ci w rozwoju Twojego frazowania, rytmu oraz generalnie roli basu w zespole. Ucz się grając!
About that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no.
Czołem moi kochani, witajcie w serii Zagraj to na basie. Tomek z tej strony, poranne basowanie. Dzisiaj odcinek 13 z numerem All About That Bass. W pewien sposób ikoniczny też numer, bardzo znany, charakterystyczna linia basu. Dlaczego charakterystyczna? Dlatego, że mamy pewien bardzo znany, typowy, prosty schemat, który przenosimy na trzy akordy, bo w tym utworze występują tylko trzy akordy i praktycznie powtarzamy je w kółko. Utwór w oryginale zagrany na kontrabasie, my dzisiaj spróbujemy przełożyć to na basik. Oczywiście, moi kochani, skrypty do pobrania z tym utworem razem z materiałami Play Along są dostępne na moim serwisie Patronite. Za każde wsparcie dziękuję. Za każdego lajka, subskrypcję czy komentarz to też w jakiś sposób wpływa na kanał. Moi drodzy, co tutaj sobie jeszcze zapisałem? Zwróć uwagę, jak basista w zależności od części dodaje pojedyncze dźwięki do podstawowego groove'u, tworząc subtelne urozmaicenia. Mimo prostoty linia wymaga dobrej kontroli dynamiki i równego time'u. No, tak naprawdę jak w każdym utworze, <laughs> by brzmiała pewniej osadzona w rytmie. Tutaj po prostu bas jest kolejnym instrumentem, znaczy nie kolejnym, chciałem bardziej powiedzieć, że ten utwór jest kolejnym instrumentem, w którym bas bardzo wyraźnie prowadzi ten utwór. Tam mieliśmy na przykład tak piosenkę Fever, tak samo tam praktycznie tylko wiecie i tutaj mamy podobną sytuację, mamy więcej instrumentów, ale zobaczcie, na przykład na samym początku, jeżeli wyłączymy bas
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
i nic więcej, nie?
I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, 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 bass.
I dopiero,
Yeah, it's
no oczywiście tutaj to bass sprawia, że utwór nie jest tak organiczny, bym to nazwał, jak na przykład Fever, który sobie też przerabialiśmy, no ale tutaj w intro nic innego nie ma, bas nadaje całej charakterystyki i ten riff się dalej powtarza. No dobrze, moi drodzy, ten riff się dalej powtarza. Zobaczmy, na czym ten riff w ogóle polega. Moi drodzy, ten riff polega na zagraniu tak naprawdę po zagraniu prymy, kiedy zawsze podkreślamy, na jakim akordzie jesteśmy, w tym przypadku A, i potem gramy takie Typowe dla bluesowych, jazzowych, czy takich właśnie popowo-bluesowych linii podejście. To jest klasyka gatunku, jeżeli chodzi właśnie o to, co się dzieje, tak? Ten taki typowy sposób zagrania podejścia z czego? Dźwięku C na cis, czyli z tercji małej na wielką. I tutaj gramy sobie właśnie pom, no tutaj zagrałem to trochę inaczej nawet, ale tak, za pierwszym razem w tym podstawowym riffie ta linia ma tylko pam, tyryri, pum, pam i potem będziemy dodawać coś więcej. Tutaj kończymy, tak? Nawet troszeczkę, zobaczcie, tak jakby spróbowałem inaczej usiąść, <laughs> tak? Bo ułożenie ręki, nie wiem, czy tutaj akurat to widać dobrze, też wpływa na, zobaczcie, na brzmienie, tak? Czyli właśnie w zależności od tego, czy zagram, słyszycie, że to już wtedy nie działa, nie? Jeżeli chciałbyś usłyszeć całą piosenkę razem z podkładem, zachęcam Cię do odwiedzenia mojego serwisu Patronite. Tam jest dostępna cała lekcja razem z tym play along, czyli wspieram, pobieram, oglądam, bądź częścią tej muzycznej przygody.